Udostępnij ekran. Oczywiście haha, udostępniamy sobie <coughs> Big Short. Poczekam sobie. Pogadamy dzisiaj głównie o prognozie następnych dni oraz przede wszystkim o tym, co może się wydarzyć na święta. Przyznam wam szczerze, pierwsza transmisja, kolejna będzie w poniedziałek albo we wtorek, bo ja w weekend mam szkołę. Więc nijak nie będę mógł analizować świąt. Nie ma. Jest taka, ja bym powiedział, krótka analiza tego, co się może wydarzyć. Dobra. Nie przedłużając, widzowie, lecimy. Kto nie obejrzy, obejrzy sobie, obejrzy sobie retransmisję, bo potem jadę na trening. <clears throat> Zaczynamy od modelu G F S, który w tym momencie widzi nad Polską wyż. Jutro będzie wyż nad Polską tysiąc trzydzieści pięć. Zmiany nadejdą praktycznie w sobotę nad, nad morzem opady deszczu, marznącego deszczu, opady mieszane, czy również z samego mokrego, ciężkiego śniegu. Opady te będą pojawiały się na od Niemiec po północny wschód, północ kraju, częściowo Kaliningrad, Warmia, Mazury czy Czechy. Później opady będą przemieszczać na wschód i południe. Jednocześnie będą pasma, jednocześnie uaktywnią nam się pasma konwekcji. No, głównie w pasie od Kaliningradu, poprzez Warmię, Mazury, Kujawy, Pomorze, Polskie, Lwuskie, Czechy, Niemcy.
Kolejna porcja opadów deszczu i deszczu ze śniegiem pojawiałaby się w nocy z poniedziałku na wtorek, a w zasadzie niedzieli na poniedziałek. Na kolejny ogień idzie model C M W F H R S, który... Co?
Gotowy do jazdy?
Jeszcze nie, a co chcesz jechać?
Bo bym chciała, to tam poszukam.
No.